Orientalne zawsze wyjdą idealne.
They're going to come out perfect.
Podaj je jako przystawkę lub razem z kolacją.
Serve that as an appetizer or along with dinner, and it's always a big hit.
Nikt się im nie oprze.
And remember, use it when you're cooking rigatoni, pasta shells, bow tie pasta, linguine, and those delicate raviolis aren't gonna break apart when you serve them.
Używaj garnka do wszystkich makaronów, takich jak rigatoni, muszelki, kokardki czy linguini. Nawet delikatne ravioli nie rozpadnie się, gdy je podasz.
And don't throw away those bones.
Nie wyrzucaj kości.
Cook them down for a delicious bone broth soup.
Ugotuj z nich pyszny bulion. To takie proste. Będziesz używać tego garnka codziennie.
It's that easy, you'll use it every day. I have a really small kitchen.
Nie mam za dużo miejsca.
This is perfect for my apartment.
Ten garnek jest idealny do mojej kuchni.
This pot is all you need.
Ten garnek to jedyne, czego potrzebujesz.
It is a one-pot wonder.
To jest garnek arcydzieło.
I love steamed gyoza.
Uwielbiam orientalne pierożki.
Take them out of the freezer, pop them right in here, and in a few minutes' time, they come out perfect.
Wystarczy, że wyjmę je z zamrażarki, wrzucę tutaj i po kilku minutach wychodzą idealnie.
I really try to eat healthy, and I just love the way it steams fish.
Staram się jeść zdrowo. Uwielbiam sposób, w jaki ten garnek gotuje warzywa na parze.
Cook your pasta in here.
Gotujesz makaron, odcedzasz wodę, a makaron pozostaje w durszlaku.
Water drains out and the pasta stays inside. Just lift the basket and it's ready to serve.
Wyjmujesz koszyk i makaron jest gotowy do podania.
Boil potatoes, drain the water, and mash them right back in the same pot for quick, easy mashed potatoes.
Gotuj ziemniaki, odcedzaj wodę i przygotuj aksamitne pire w tym samym garnku. Pomyśl tylko, ile czasu zaoszczędzisz.
Think of all the time you'll save.
Przyznaj się, ile razy to robiłeś?
And be honest, how many of you have done this?
Trzymałeś durszlak w jednej ręce, a drugą wylewałeś gorącą wodę.
You hold a strainer with one hand and pour hot water out with the other.
To zawsze kończy się tragedią.
It's always a disaster, but this is the world's greatest pot.
Koniec z tym. Dzięki najlepszemu garnkowi świata powinien znaleźć się w każdej kuchni.
Every kitchen should have one. Order now, and you'll get the cooking pot, the strainer, and the see-through lid for just thirty-nine ninety-five.
Zadzwoń teraz, a otrzymasz garnek do gotowania, durszlak i szklaną pokrywkę w cenie widocznej na ekranie.
It's all non-stick and it's dishwasher safe.
Garnek ma nieprzywierającą powłokę i umyjesz go w zmywarce.
You'll like it so much, you'll want one for every burner.
Pokochasz go na tyle, że będziesz chciał zamówić po jednym na każdy palnik.
Think of all the time you'll save. So if you love making delicious soups or steaming fresh vegetables, whether you're boiling pasta or potatoes, or blanching eggs, tomatoes, or broccolini, steaming shellfish, or just defrosting frozen shrimp, you're gonna absolutely love it.
Jeśli uwielbiasz gotować pyszne zupy lub świeże warzywa na parze, często gotujesz makaron, ziemniaki czy jajka, blanszujesz pomidory i inne warzywa, gotujesz na parze owoce morza czy chcesz rozmrozić krewetki, na pewno pokochasz ten garnek.
Now try this. Fill the pot with just a little water and use it for steaming vegetables.
Wypełnij garnek odrobiną wody i gotuj na parze warzywa takie jak brokuły, brukselki, szparagi, a nawet kolby kukurydzy.
Steam broccoli, Brussels sprouts, asparagus. It's perfect for corn on the cob. And with the see-through lid, you can watch everything as it cooks.
Szklana pokrywka sprawia, że możesz doglądać potrawy podczas gotowania.
I'm a working single mom, and this has been a lifesaver.
Jestem samotną mamą i ten garnek zmienił moje podejście do gotowania.
It's quick, it's easy, it's safe.
Jest prosty w użyciu i bezpieczny.
I love it.
Uwielbiam go.
It really is the world's greatest pot.
To najlepszy garnek świata, tak prosty, że każdy może go używać.
Try it risk-free for thirty days. If you don't absolutely love it, please return it to us and we'll refund your money, no questions asked.
Z najlepszym garnkiem świata masz gwarancję przygotowania pysznych dań. Pokochasz ten garnek od pierwszego użycia.
But you gotta call or go online right now to get yours.
Zadzwoń już teraz lub wejdź na w w w kropka mango kropka p l i zamów swój najlepszy garnek świata.
Here's how to order.
Ten bogaty zestaw umożliwi Ci szybkie gotowanie, gotowanie na parze, bezpieczne odcedzanie i nie tylko. Ugotuj warzywa, makaron, jajka bez ryzyka poparzenia wrzątkiem. Nie czekaj już dłużej i zamów niepowtarzalny garnek z durszlakiem i pokrywką w atrakcyjnej cenie widocznej na ekranie. Uwaga, to oferta limitowana. To jest wyrób medyczny, używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Czy dokuczają Ci ciągłe bóle pleców lub stawów? Masz dość porannej sztywności, która utrudnia Ci wstawanie z łóżka? Każde schylenie powoduje dyskomfort, a zwykłe codzienne czynności stają się wyzwaniem? Wielu z nas zmaga się z bólem i objawami, które odbierają radość życia i wpędzają w przygnębienie. Czy próbowałeś wszystkiego, od cudownych środków po kosztowne zabiegi, ale ulga była tylko chwilowa, a problem wciąż powracał? Powiedz dość i wybierz Biomag Lumio trzy D Comfort Care, czyli ten rewelacyjny zestaw do pulsacyjnej terapii Biomag trzy D, który możesz wygodnie stosować w domu w najbardziej komfortowych dla siebie warunkach, relaksując się na ulubionej kanapie, czytając książkę lub oglądając telewizję.
Miałem problemy z bólem pleców. Najgorzej było po długim siedzeniu czy schylaniu. Dzięki zestawowi Biomag wróciłem do normalności. Wreszcie czuję, że życie wraca.
Nie pamiętam, kiedy zaczęły się moje problemy z krążeniem. Nogi stawały się ciężkie, puchły, a każdy dłuższy spacer był coraz większym wysiłkiem. Teraz mogę wreszcie spacerować z wnukami, po prostu normalnie funkcjonować.
Kontuzja kolana bardzo ograniczała moje codzienne życie. Biomag Lumio trzy D stał się moim wieczornym rytuałem. Z czasem ból u mnie ustąpił, a ja znów mogę cieszyć się ruchem.
Przedstawiamy Biomag Lumio trzy D Comfort Care, zestaw do terapii Biomag, stworzony z myślą o łagodzeniu bólu i Twoim komforcie. To nowoczesne rozwiązanie, które pozwala Ci samodzielnie wspierać mikrokrążenie i naturalne procesy regeneracji organizmu, a to wszystko bez wychodzenia z domu.
Żyjemy w czasach, kiedy ból przewlekły dotyka coraz większej ilości osób. I są to nie tylko osoby starsze, ale również te młodsze, czynne zawodowo. Dlaczego tak się dzieje? Stres, długie godziny przed komputerem, siedzący tryb życia, brak ruchu – to wszystko prowadzi do napięć, bólów mięśni, kręgosłupa i stawów. Zestaw Biomag Lumio trzy D E wykorzystuje magnetoterapię pulsacyjną, tą samą metodę, która jest stosowana w wielu placówkach rehabilitacyjnych na całym świecie. Pulsacyjna terapia Biomag trzy D wspomaga poprawę krążenia krwi, co sprzyja lepszemu odżywieniu tkanek. Wspomaga również leczenie objawowe poprzez łagodzenie bólu, zmniejszenie obrzęków i skurczów mięśni, ale jego zastosowanie jest znacznie szersze. Sama korzystam z niego od lat i widziałam, jak wielu osobom pomaga na co dzień. Naprawdę potrafi pozytywnie zaskoczyć efektami. Pulsacyjne pole elektromagnetyczne doprowadza przez indukcję elektromagnetyczną do powstawania prądu we włóknach nerwowych. Ten indukowany prąd przyczynia się do blokady przekazywania bólu z bolącego miejsca przez rdzeń kręgowy do środków mózgowych. W wyniku tego procesu dochodzi do łagodzenia bólu.
Z Biomag Lumio trzy D Comfort Care magnetoterapia staje się naprawdę dostępna dla każdego. Umieszczasz aplikator w miejscu odczuwanych dolegliwości, Na przykład na plecy, kolano, nogi. Następnie ustawiasz wybrany program na prostym w obsłudze panelu sterowania i gotowe. Zrelaksuj się, a terapia Biomag trzy D robi swoje, pomagając łagodzić ból, zmniejszając obrzęki i rozluźniać napięte mięśnie. Brzmi świetnie, prawda? Ale rozumiemy, że możesz być sceptyczny, tak jak wiele osób przed tobą. To normalne. Dlatego posłuchaj historii osób, które przekonały się do zestawu Biomag i teraz nie wyobrażają sobie bez niego życia.
Szczerze mówiąc, na początku nie wierzyłem, że to coś da. Mam siedemdziesiąt dwa lata i od ponad dziesięciu lat dokuczał mi ból kręgosłupa. O tym zestawie Biomag usłyszałem od kolegi. Pomyślałem, ee, kolejny cudowny aparat. No ale ból nie dawał mi spokoju, więc się zdecydowałem. W instrukcji wyraźnie piszą, że trzeba cierpliwości, a efekty przychodzą z czasem. Wieczorami kładłem aplikator pod plecy, włączałem program i oglądałem telewizję. Czułem przyjemne ciepło, lekkie mrowienie. Po jakimś czasie ból zaczął ustępować. Dziś mogę wreszcie normalnie wstać rano z łóżka. Nawet na dłuższe spacery z psem znowu zacząłem chodzić. To była naprawdę dobra decyzja.
Historia pana Jana pokazuje, jak regularne stosowanie pulsacyjnej terapii Biomag trzy D może przynieść ulgę i pomóc odzyskać radość z codziennych spraw. A jak działa to pole? Choć go nie widać gołym okiem, naprawdę istnieje. Zobacz ten prosty test z magnesem. Gdy zbliżamy go do aktywnego aplikatora, wyraźnie reaguje na impulsy. Terapia Biomag trzy D, czyli pulsacyjne pole magnetyczne o niskiej częstotliwości, przenika w głąb tkanek i może pomóc w łagodzeniu bólu, napięcia czy obrzęków. Krew reaguje na pole magnetyczne. Zawarte w niej żelazo sprawia, że krew jest wrażliwa na takie oddziaływanie. Pole magnetyczne może wpływać na krążenie, rozszerzając naczynia krwionośne i poprawiając przepływ krwi, co ma znaczenie dla całego organizmu.
Mam na imię Anna. Mam czterdzieści pięć lat. Zawsze dbałam o kondycję. Ćwiczyłam, biegałam. Niestety, kilka miesięcy temu miałam fatalną kontuzję. Kolano puchło, bolało coraz bardziej. Trudno mi było wejść po schodach, a mieszkam na trzecim piętrze. Zapisałam się na zabiegi. Ale to kosztowało sporo czasu i pieniędzy. Któregoś dnia przeczytałam o Biomag. Pomyślałam, ciekawe. Cena wydała mi się wysoka, ale jak policzyłam, ile już wydałam, zdecydowałam się. Nie żałuję. Wieczorem siadam, przykładam mniejszy aplikator do kolana, włączam program i odpoczywam. Po kilku tygodniach ból ustąpił, opuchlizna zniknęła, znów mogę normalnie chodzić.
Pani Anna i jej rodzina znaleźli sposób, aby pozbyć się bólu. Bez wychodzenia z domu, bez czekania w kolejkach, oszczędzając czas i pieniądze. Ty też wybierz Biomag Lumio trzy D Comfort Care do domowej magnetoterapii pulsacyjnej, który pomógł tak wielu osobom. W zestawie otrzymasz wygodną i intuicyjną konsolę sterującą, która działa jak pilot. To twoje centrum sterowania, z którym łatwo wybierzesz program działający na konkretne dolegliwości. Ustawisz czas i rozpoczniesz terapię wraz z przyciśnięciem guzika. Zestaw zawiera dwa uniwersalne aplikatory. Większy aplikator A osiem P, ergonomiczny i łatwy do zamocowania, świetnie sprawdzi się na większych powierzchniach ciała, takich jak plecy, brzuch czy uda, oraz mniejszy aplikator A sześć P dwa, który pozwala precyzyjnie kierować działanie pola magnetycznego punktowo lub szeroko, obejmując swoim zasięgiem większy obszar w zależności od Twoich potrzeb. Swój zestaw możesz jeszcze rozbudować. Możesz dokupić na przykład matę na całe ciało, idealną do pełnej regeneracji kręgosłupa i dużych partii mięśni. Jednorazowo poprawia krążenie w całym organizmie. Albo specjalny aplikator w formie buta na problemy nóg związane z krążeniem, stopą cukrzycową czy ostrogę piętową i problemy z chodzeniem. Chcesz dowiedzieć się więcej? Zadzwoń. A teraz historia pani Barbary, która używa obu aplikatorów na problemy z krążeniem.
Moje nogi były ciężkie ciągle, a wieczorem puchły jak balony. Ciężkość, ból, problemy z chodzeniem. Synowa wspomniała o zestawie Biomag, jej pomógł, więc zadzwoniłam na infolinię i zamówiłam. Na początku byłam niecierpliwa, kiedy to zadziała, ale po kilkunastu dniach nogi zrobiły się lżejsze, opuchlizna powoli zeszła. Teraz wieczorem przy serialu kładę aplikator pod łydkę i czuję ciepło, jakby ktoś masował moje nogi od środka. Znowu mogę spacerować, a znajomi pytają, skąd mam tyle energii.
Tak właśnie działa Biomag Lumio trzy D Comfort Care. Wiele osób takich jak ty codziennie zmaga się z bólem, ograniczeniami, trudnościami w poruszaniu się. Niezależnie od tego, czy masz czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt lat, czy więcej, Biomag Lumio trzy D Comfort Care może pomóc i tobie. Brzmi świetnie, prawda? Pewnie myślisz, ile może kosztować taka zaawansowana technologia. A teraz najlepsze. Ta technologia jest bardziej dostępna niż myślisz.
Przyznaję, początkowo cena wydawała się wysoka, ale policzyłam, ile już wydałam na rehabilitację. Wyszło, że Biomag po prostu się opłaca.
Przyznam, że z początku pomyślałem, taka cena to nie dla mnie. Moja emerytura nie jest wysoka, a to sporo pieniędzy. No ale czy jest coś cenniejszego niż zdrowie?
Pomyśl, ile rocznie wydajesz na walkę z bólem. Zabiegi, wizyty, dojazdy. Jeden cykl magnetoterapii to często kilkanaście wizyt, a przy przewlekłych dolegliwościach trzeba je powtarzać. To tysiące złotych rocznie.
Na rehabilitację musiałabym czekać z pół roku, a ból przecież nie czeka. Pójść prywatnie? Bardzo drogo. A tutaj mam terapię codziennie, kiedy chcę i u siebie w domu.
A teraz wyobraź sobie, że masz własny zestaw Biomag Lumio trzy D Comfort Care. Możesz korzystać z zalet terapii Biomag trzy D codziennie.